The new game's really different, mainly because it's no longer set at Hogwarts.
Pierwsza różnica jest taka, że jest to pierwsza gra, która nie rozgrywa się w Hogwarcie, gdzie Harry Potter nie chodzi do szkoły, gdzie musi uciekać po dzikich terenach Anglii przed Lordem Voldemortem, przed jego śmierciożercami, przed szmalcownikami, niesamowicie potężnymi stworami magicznymi.
It's the first Harry Potter game that's been outside of school, and so if you aren't taking classes, you're fighting for your life against Lord Voldemort, against his Death Eaters, his Snatchers, and incredible magical creatures. And there are a lot of differences. There are many advantages. So for us, Harry Potter, we don't spend a lot of time arguing about whether or not we should wear glasses.
Dla nas w Harrym Potterze dobre jest to, że nie musieliśmy się na przykład zastanawiać nad tym, czy Harry Potter ma mieć okulary, czy ma ich nie mieć. Nie, my już to mieliśmy, te wszystkie kwestie mieliśmy już rozstrzygnięte przy pracy nad tego rodzaju filmem.
New original IP, where you spend a lot of time thinking that to focus on making a game. Also, we have a storyline that allows us to have some sense of where it's going to go, and from day one, we have an idea of where the climax is going to be.
Kolejna sprawa to, kiedy mamy już pewną linię fabularną, nie musimy myśleć o tym, kiedy będzie jakiś moment przesilający, kiedy będzie jakiś moment zwrotny.
Obviously, the challenges with working with a script and a book that's already been written is that things don't necessarily happen in the order that you want them to.
To wszystko już wiemy. Oczywiście wyzwaniem, kiedy pracuje się nad scenariuszem albo nad książką, jest to, że jednak trzeba tę fabułę jakoś opracować.
So that takes a little bit of creativity to make it fun. Certainly for Harry Potter, people make a lot of effort to follow the story as much as they can.
To wymaga jednak tej kreatywności ze strony twórców, więc dlatego też dla nas było łatwiej opierać się na filmie, gdzie po prostu widzieliśmy już, co kiedy się zdarzy.
I know there are other movie franchises that do something different, but for us, we know that people care about the stories. That's why Harry Potter is successful. Right, so it obviously depends which country you're in. We have different localized versions, and so we try to get the local version wherever possible.
Wszystko zależy od tego, o jakiej wersji mówimy, bo oczywiście będą dubbingi krajowe, natomiast w wersji brytyjskiej mieliśmy bardzo dużo aktorów.
In the British version, we've had a whole series of them. We've had Rupert, who plays Ron Weasley. He's been in. We've had Draco.
Mieliśmy Ruperta, mieliśmy Draco, mieliśmy także Ginny Weasley.
We have, who else do we have?
Niestety nie udało nam się pozyskać Harry'ego i Hermiony, bo to są naprawdę najbardziej zajęci ludzie na świecie.
Ginny Weasley. Unfortunately, we don't have Hermione and Harry. They're the busiest people in the world, but they couldn't do it this year.
Muszę powiedzieć, że kiedy przeczytałem ostatnią stronę ostatniej książki, to poczułem trochę, że coś się kończy.
Certainly when I read the last page of the last book, it felt like an end of a chapter.
Na szczęście ja pracuję jeszcze nad grą, mam jeszcze przed sobą dwa filmy, dwie gry, więc trochę dla nas ten czas jest wydłużony.
Fortunately for me, I still get to make the games. And so, yes, we have two more games to go with the movies. It's been fantastic fun doing. I think, listen, I think the Harry Potter universe is spectacular.
Uniwersum Harry'ego Pottera jest olbrzymie i bardzo bogate, więc będzie dużo okazji, żeby coś takiego robić.
So I think there's huge opportunities to do new games.
Jeśli pyta mnie pan, czy ja to zrobię, czy my to zrobimy, nie wiem na razie, ale na pewno jest dużo okazji, żeby zrobić coś fajnego.
Whether we do them, whether I do them, or someone else does them, I don't know. Certainly, I've had a lot of fun.